Ostatni czas to dla mnie ciągłe rozjazdy. Trasa, koncerty, hotele i tysiące uśmiechniętych twarzy śpiewających razem ze mną. Niesamowite jest to, jak muzyka w jednym momencie potrafi łączyć tak wiele różnych osób. Magia to jest właściwe słowo. Jeszcze parę lat temu mogłem o tym tylko pomarzyć, a dzisiaj to rzeczywistość. Siła marzeń jest niezmierzona i choć brzmi to jak pierwsza linijka z książki do coachingu, należy w nie wierzyć i za nimi podążać. Ja akurat coś o tym wiem, zaufajcie mi. Życie na walizkach nie jest łatwe, ale jednocześnie dostarcza bardzo dużo nowych doświadczeń, zwłaszcza w tak doborowym towarzystwie jak moja ekipa. Wy też do niej należycie, dlatego ponownie zapraszam was do mojego świata. Trochę się działo, więc jest co oglądać. Koncerty, plan teledysku dobranoc, czy nawet grill w moim ogródku. Mów mi Kuba, odcinek drugi. Zaczynamy. No ale było fajnie, było naprawdę fajnie. Od zaplecza też to fajnie wygląda, wiesz, jak pierwszy raz... No, miałem to no. nie, dobrze, dobrze to wyglądało. Ludzie są impulsaru to są zadowoleni, więc skokaj. ok. A my ci wiesz, kurczę, z Gdańska do Warszawy i do domu, tylko wiesz, zostawić jakieś ciuchy. A gdzie mieszkasz? W Warszawie. A, w Warszawie. Tak, i wiesz, przez Warszawę...

Kable Nie, tam schodzi Kable no to kable przepalona wtyczka. Nie, kable są zjebane. Idź. że ten biały. No, <gry> kręcisz urwa, nie strony, kurwa nie w to strony, chłopie. Kurwa, dzieciaku. Jakbym wiedział, że tak kręcisz, to kurwa ja mnie już nic nie ukrycił w tym roku. Klucz amerykański kurwa. Kurwa grzechotka no, z Chorwacji nie Amerykański. To jest ten kurwa chyba Magajwa kurwa. Dobra, do z wrotem. Mamy to! <laughs> <laughs> Dziękuję. No idziemy, chodźmy. Dziękuję. To poczekaj, kamerę z komu. Dobra. A, bo kręciłeś. Jedną z najcięższych chwil w mojej karierze na pewno była chwila z, z piwem, bo to był początek drogi. Dzisiaj, um, jak wy to oglądacie, jesteście przyzwyczajeni do raperów, którzy ubierają się jak chcą. Robią utwory często kont kontrowersyjne, które w gruncie rzeczy wcale takich kontrowersji nie wzbudzają. Dla ówczesnej rapowej publiki sam mój wizerunek, że miałem młodą buzię, uczesane włosy i węższe spodnie, to było takie bardzo... Nie, nie patrzyli na to zbyt fajnie ludzie. Jakby dużo było takiego, że co, to jest raper? Dlaczego on tak wygląda? Tak nie wygląda raper. Tak było wtedy. No i jakaś taka metka została do mnie przypięta i też to spowodowało właśnie jakąś taką w cudzysłowie nagonkę. Znaleźli się ludzie, którzy chcieli bezpośrednio udowodnić w jakiś tam sposób swoją wyższość, a to doprowadziło do wpadnięcia na mój koncert, wjechania na mój koncert w Łajnocie dawnym freszu. Aktualnie to jest klub Iskra. Ale wybrałaś właśnie mnie, to będzie Poprałem fryzurę, gdyż widzę się w podglądzie. Byliśmy sobie głośnik, gdyż Tomek, dzisiaj gdzie jest nasz głośnik. Moi drodzy, Tomek Tomasz jest człowiekiem, który nie umiał obsługiwać ładowarki i z ładowarki zrobił taką dziurę. Nie widać tego, bo on się nie wyostrza, ale nieważne. Nie mamy już tego głośnika, także Tomek, on będzie dla Ciebie w ogóle. To jest prezent ode mnie, już jesteśmy rozliczeni za całą trasę tegoroczną. Dziękuję. Wszyscy <głos》>, Polutujesz kabelki, weźmy miał głośnik, a jako, że jesteśmy bogaczami na stać, kupiliśmy sobie głośnik manty. Mogliśmy kupić droższy, ale jeździć z nami Tomek, więc no, to byłoby to ryzykowne. Stwierdziliśmy, że ten nam całkowicie wystarczy. I jeszcze zaczął nam pendrive fituje w ogóle pod ten głośnik. Ja wiem, Tomek. Jestem tutaj rapera na krzewach. Jestem tutaj. Jak jeszcze majtki, trzeba by zmienić przed graniem. I za tego masz wjechać. Serduszka zabiła. Czekaj, czerwona jest, kurwa. Majka, chodź, nie da mi Zaczynam no się bać. Teraz to już mam trochę, kurwa. Dobra, czyli tu jest brama i trzeba w tą bramę wjeżdżać normalnie. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, nie pierdol się, pierdol się. Nawet się nie zastanawia pizzę. <laughs> no gdzie ty, Michał, jedziesz? Nie, no i wszystko co nadrobił, właśnie spierdolił <laughs> To ja was Dobra. wezmę do garderoby. Tomek, idę na chwilę do garderoby. Chcesz coś do picia pewnie, czy no, nie? Tak, tak. I tak na koniec wszystko do fruity slicera i to przewracam kompletnie, nie? Jasne, no to słychać. Próbujemy porozmawiać nie wiem który raz Zawsze kiedy jestem w trasie nam się dłuży czas Nienawidzę wtedy słów, których używasz, że jak chcę zbudować tam dużo dom, na tym tej... Sobie. Powtórzę to drugi raz, duży dom i duży dach, na zasadzie mówisz masz, presja ciąży mi na plecach jakby duży głaz, wypluwamy emocje, bo do tego chyba służy rap, Wiary okiem teraz co mierzę plany, bo gdy się rodzi mały człowiek idą wielkie zmiany, patrzymy na siebie, chyba wspólne cele mamy, ale wysyłamy krótkie wiadomości niczym telegramy. Było kilka ciężkich chwil w karierze Kuby. Zawsze wtedy już mu się wydaje, że no, nie ma dla kogo tego robić. On zawsze w takich momentach yy, miał potrzebę przedyskutowania z ojcem. To był wielki znak zapytania, co tam się wydarzy. Ja nie wiedziałem, wie, czy to się e, odbędzie tylko na polu rapowym, czy dostanę kosę pod żebra. Na szczęście noża pod żebra nie dostałem, dostałem piwo na głowę. To, jak miałbym wymierać nóż pod żebra, a piwo, to spoko generalnie. Natomiast dla mnie najbardziej frustrujące było to, że ludzie przypierdalali się do mnie, bo nie szukajmy też ładniejszych słów, nie do końca wiedziałem o co. W sensie jakby ja wszedłem, robiłem sobie swoje po swojemu, ja nikomu nie wchodziłem w drogę, nikogo nie obrażałem, nikomu z nikim nie miałem żadnej zwady. Nie czułem jakbym komuś wyrządził jakąś krzywdę, żeby tak musiało być. Natomiast tych negatywnych emocji kierowanych w moją stronę było bardzo dużo i to nie było fajne w tamtym czasie. Byłem młody i nie do końca przygotowany na to. Nie wiem, czy zachowałem się właściwie w tamtym czasie. Ciężko mi to. Zastanawiałem się nad tym, czy to była właściwie, jakby, czy ja właściwie zareagowałem, że jakby to pozostawiłem, jakby i nie wiem, nie poszły jakieś pięści w ruch czy takie rzeczy. Jestem pewny, że dziś zachowałbym się inaczej, ale niekoniecznie lepiej. Jestem pewny, że zachowałbym się inaczej, jestem starszy i na pewno rzeczy bym sobie nie pozwolił, ale na pewno nie. Ja nie wiem, czy to by przyniosło lepsze skutki. Jeszcze przed tą sytuacją wyciągnął do mnie rękę Hada i nie mówię to tylko o utworze tak mają, tylko mówię tutaj. O tej sytuacji, bo gdzieś tam, no ona była zapowiadana, ci ludzie też się w internecie odgrażali, że jakby wpadają na ten koncert i on o tym wiedział i on już wtedy um, wykazał się wsparciem, ale jakim tego nie powiem. Dzięki Fajnie! to naprawdę super. Tak. Mieliśmy dobrze, bo z pokoju prezesa mamy widok na całą scenę, otwarte okno. i w, wiesz, Loża VIP. Nie, nie, nie? Świetnie, świetnie, naprawdę. No to ekstra. Ne? Zaraz się widzimy, to coś może. No, jak najbardziej. Jak wszystkie. leciał. Ja to świetnie! Ja! <śmieniu> <śmieniu> Pytałeś się, czy Polsat miał na coś wpływ? Właśnie Maciek dzwoni, że miał telefon od babki z Nowego, nowego Otwartego Klubu we Wrocławiu i że komu mamy grać tam na otwarciu tego klubu. I babka mówi, że zadzwoniła tylko dlatego, że widziała nasz wykon w pewien błąd. Jaki błąd? wysłaliśmy ich na stację, po to, żeby zadankowali i również przywieźli je po drinku. Ale... Stary powiedzenie mówi, że głupiego po flaszkę, to przyniesie je jedną. To przynieśli po jednej. Wypijmy za do na na na, za życia zakręty. Do na na na, kolejny następny, do na na na, za momenty w pamięci. Reakcja ludzkie. Aś mi podpłynie do nie piechą, więc będę mógł wystąpić z tymi oczami. Dobra, my musimy wiesz, Zapierdalać na drugą sztukę. Ile tam czasu się jedzie? Myślę, że jak Michał będzie prowadził to z 220, ale... Uh -huh. Ale a mimo wszystko musimy się spiąć. Teraz biorę telefon, dzwonię po kupli Na Ci, którzy są na pewno są wśród nich Nie pytam o skutki jest 21.17 Kurwa na styk Mamy sofera na teraz i na kołach mela stoczymy od tera Gdzie są dziewczyny, nie mam portfela Cholera, jedziemy jak Moi drodzy po koncercie w Międzyrzeczu który był rewelacyjny, co widzieliście? Szybki e wskoczenie szybkie do samochodu. Przepraszam za nieskładność mojej wypowiedzi, ale jestem trochę zmęczony. Wskoczyliśmy do auta, jedziemy do Lubrańca, który jest oddalony o 200 km. Michał, nasz super driver pokaże swoje możliwości. Mam nadzieję, że dojdziemy w jednym kawałku. Tam 21.30 na scenie gramy drugą sztukę. Drugi koncert dzisiaj, drugi planer i mam nadzieję, że będzie równie świetnie jak tutaj. A tymczasem borem lasem. Idę spać. Nie, nie, idę spać, jestem zbyt podjarał Nie rzucam słów na wiatr, czy to życie, czy to rap, z liter poskładany światu na bank mam, to idzie tylko tak, nie chcę widzieć żadnych... Jesteście tutaj? Jesteście na Biało, jak chcie. Jest z nami na znanie nidy kamerzysta Norbert, moi drodzy. Który kręcił nam vlogi i strasy, i prawdopodobnie będziecie mogli obejrzeć siebie na naszym kanale. Więc zróbcie wielką klap Norberta! 80 minuta jest. Liverpool prowadzi 1-0 cały czas. Ha, ciekawe. To jest druga sztuka dzisiaj, sporo kilometrów. Ale ten pan za kierownicą zmisał się na medal. Także za chwilę jeszcze wychodzimy do fanów. Próbujemy sobie zdjęcie, jakieś podpisy i lecimy na hotel z basenem. Z basenem. To jest bardzo ważne. Nasz kamerzysta generalnie ubolewał o. przez cały weekend, że nie było hotelu z basenem. Nareszcie go ma. Także wtedy będziemy kręcić jego, jak będzie pływał. Zobaczycie, to, tak będzie. Nie wiem, czy dzisiaj będzie okay. późno, ale jutro rano zachodzimy do basen Ja wstanę. To, to jest mm. Ja właśnie mię z budyniem, tak. O. Sernik kozaku. Tak jestem A. fanem sernika. Ten jest dobry, ale moja żona robi najlepszy. Mamo, nie przy kolegach. Dobra, <noise> to jesteś już. Dorwiamy to strasznie. Dobry. Całe życie na patencie. Toma. Można pić prosto z buta. Ale coś w hotelu Proszę pana. W taki w sposób kończymy weekend? Każda się, Nie ma biedy, to ale jest. Na to Hejtowanie mojej osoby było. Elementem hip-hopu w tym czasie. Były momenty, kiedy miałem wielu rzeczy dosyć. Jestem natomiast zdania i wyznaję taką zasadę w życiu, że wszystko weryfikuje czas. Wszystko. No i ten czas widać na tym ujęciu za moimi plecami. Na pewno mamy mocno oczyszczone wszelkie relacje z solarem, gdzieś tam jakaś zażyłość młodzieńcza występowała i. Po latach, wiesz, jakby no, no trochę się zestarzyliśmy, może nie jesteśmy jeszcze dziadami i tak dalej, ale już y, ja jestem przed trzydziestką Solar. Zaraz chyba no, my jesteśmy w podobnym wieku i generalnie miło mi się patrzy, że ludziom z mojego pokolenia, którzy wchodzili na scenę w podobnym czasie jak ja, udaje się, rozwijają sobie je biznesy, zarabiają pieniądze, m, tworzą ważną część tego środowiska i to jest po prostu fajne, że ludzie z mojego pokolenia stają się graczem, no, to, nazwijmy w taki kolokwialny sposób. To jest fajne i chyba druga strona doszła do tego samego zdania, więc to jest po prostu miłe, fajne, że po latach e, można w jakieś tam właśnie jakieś, jakieś małe, jakieś właśnie te, te, tego typu rzeczy schować już po prostu do szafy, zamknąć na klucz e, i podać sobie ręce. To jest, to jest budujące. Nie chcę każdy chce to fit wariat, dla niego liczy się dziś Italia. niech się tastuje, że jest na fali. Ja jak Mateusz od Gilea, jestem Natalii. Łatwo! Siedzi, nie? No, będzie tutaj w klubie, ooo. A, Trzymaj a, a. się za Szusiaka? Tak. Chcesz co się trzymać? Michael Jackson! Dobra, dajmy sobie O, nie, będzie taniec. Nie, Wake, me <laughs> Wake me up! Wake me up! I się wstą... Ej Tomek słuchaj Jesteś tam na banerze? Oczywiście Pan Robert kurwa się... w całej Polsce Na banerach Gwiazda? Ktoś powiedział słowo gwiazda? Jak tam? I pan Dawid no kurwa z hot <grym> Dobra, dziękuję Ci i zdrowia w takim razie dla syna życzę. No co to takie kurwa niekulturalne jesteś, jakby miły pan? No, bo już czwórka Miły być. pan był? Moment jeszcze później to było wydanie mixtape'u Człowiek Progres. Nie wiem, czy o tym mówić, kurwa. To był czas, kiedy Dominika była w ciąży i musiał bardzo szybko wydać płytę Człowiek Progres. I on też nie przyniósł żadnej ani trasy, ani większych dochodów. No i doszedł taki moment, kiedy w drodze była moja córka ja na koncie miałem, nie wiem, pieniądze na dwa miesiące w przód, typu, nie wiem, z pięć, sześć tysięcy złotych. Był taki moment, kiedy on w ogóle prawie nie koncertował, bo były trzy koncerty zabukowane, pamiętam ten moment. I to go bardzo bolało. I to był właśnie taki czas, kiedy naprawdę było, była zima i my pakowaliśmy te płyty i... Nie było żadnej perspektywy. Po tej płycie mało rzeczy się wydarzyło. Przy nowym rozdziale wszystko zaczęło się prostować. Wychodziła płyta, nowy rozdział, której sukces był stał pod ogromnym znakiem zapytania, wiesz, czy on wypali, czy nie. Bo to jakby wiesz, to że, to, że jest w miarę przyzwoity feedback w internecie, też jeszcze o niczym nie świadczy. Sprzedałem wtedy prawa do dwóch pierwszych swoich płyt za przyzwoite pieniądze, żeby mieć po prostu za co żyć, żeby wiedzieć, że jeżeli, jeżeli płyta nowy rozdział nie siądzie, to żeby mieć za co nakarmić rodzinę i poszukać czegoś innego dla siebie. I to był trudny moment. Nie żałuję tego, bo dzisiaj bym zrobił tak samo w tej sytuacji, natomiast kiedyś się odkupię. Ale, ale, ale to był trudny moment. To był taki moment, że wiesz, być albo nie być. Wiesz, albo ta płyta siądzie i ruszymy w trasę i będzie fajnie, będę żył z muzyki i realizował swoją pasję. No albo niestety spakuję mikrofon w futerał i zajmę się czymś innym. Być może zajmowałbym się dalej muzyką od strony produkcyjnej, a być może na pracuj.pl szukałbym roboty. Ze mną o tym gadał. Z kim jeszcze? Nie wiem. Ale, no, chyba radził sobie, no bo wychodził z tego. I później wraca ze zdwojoną siłą. To jest walczak. On zawsze walczył. Wtedy było chyba 70 koncertów w rok. Był nowy rozdział i to dosłownie. Nie, no co, kurwa, to ludków troszkę ja. Bardzo porządny jest Słuchaj, tyle grafików, co ja poznałem przez te lata, to kurwa. A mi nie musisz mówić za ja, co. Ja, ja go znałem to, przez ten. Najlepszy ten... grafik. Tym w naszym języku widać krew, dziś by raz nie krew. To nie blef, tylko sef, który siedzi w nas. Co robimy? No kurwa, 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 może masz rację. No chodzi A to nie jest tak, że tak się... No właśnie mi się wydaje, że to tak jest. A łóżko nas przerasta. Nie no normalnych to jest taka. Czekaj. Nie, trochę dziwnie to wygląda. Tylko ja. No to jak to To nie będzie niżej, bo to zawsze... Zresztą... Nie ma być niżej, tylko... Niżej to... tego jakoś musisz się zrobić. No to uczę. To nie pójdzie już dalej. No tak. Pójdę właśnie tak. Pofalowane, nie? I tu jest sauna w ogóle. Spokój z Spoko, spoko. Tylko tutaj druk jest, ale to Ale kurwa, ten. Wydrukowany. A nie zegarek? Cofam. Zobacz tam na. No. Zobacz tam na. No. Norberta. To jest Freddy, moi drodzy. Najnowszy członek naszej rodziny. Freda, przywitaj się. Zobaczcie go na pewno jak będzie większy. Idziemy jeść grilla. Zapraszam. Właśnie wczoraj robiłem. Z czego się zmiesz? Z czego się zmiesz? Skadi! Hahaha! <grystek> Sorry, ale. Jak to da Wiktoria? Skadi! Skadi! No bo to się nie odmienia. Haha, niego! <grystek> Skadi za biedą! bo to English words. Dobra, okay, jeszcze sobie kasą koszulę, będę. Cześć, Kledi! To będzie dobra noc, do, do, dobra noc To będzie dobra noc, no bo wybrałaś właśnie mnie To będzie dobra noc, do, do, dobra noc To będzie dobra noc, no bo wybrałaś właśnie mnie Ty już kręci? Tak Jesteśmy na planie klipu Gruby melo Zaraz ja wchodzę w kadr Mogę tak robić nam no Stop, no, stop, tak żyjemy noc. noc. Nie się nieś i od pod długi postrop Nie mam czasu na błąd albo na ten Moi ludzie są dostępni jak wanych Wiem, że brzmi do dziś jak słowo to Jestem tych, co raczej porą z brok Znasz jeśli czytasz Horoskop. ja Jastek strasznie przez ten stroboskop wow. Uwielbiam na mnie się tłum Kiedy wreszcie jest ten szum Niech się wszędzie leją Póki masz To będzie dobra noc Ruszaj do piotra i choć innego Tomasz Kariko-Żeniewski przegrał zakład z człowiekiem, który jest za kamerą, czyli Fionnualidem. Przegrany tego zakładu musiał zjeść, czego najbardziej nie lubi. Tomasz najbardziej nienawidzi na świecie sera był Blue Lazur. <grym my> <grym my> to duch, który nas porywa, kiedy wpływa nam do głów. głów. Miejsce jest salą prób, zanim ci wsadzą prób, przez niej sobie slalom zrób. Przez